Cześć, witam na kanale infouprawa. W tym filmiku dowiesz się, jak i kiedy siać pory na rozsadę. Por jest łatwy w uprawie. Można go uprawiać w nieosłoniętym gruncie, jak również w szklarni, tunelu foliowym. Por można uprawiać z siewu wprost do gruntu, ale ja zdecydowanie polecam uprawę z rozsady. Siew na rozsadę od lutego do kwietnia. Głębokość siewu pół centymetra do 1 cm. Można zrobić rozsadę rwaną, na przykład do skrzynki kuwety, można też siać do małych wielodoniczek. Ziemia, którą używamy do rozsad, powinna być wilgotna. Jeśli ziemia jest sucha, to polecam ją lekko zwilżyć. Po siewie należy ziemię podlać. Najlepiej zrobić to opryskiwaczem, żeby nasionka nie zmieniły swojego miejsca, nie wypłynęły z tej ziemi. Ze wschodami jest różnie. Często mogą być wschody do tygodnia, ale też nawet do 3 tygodni. Teraz chwilkę o samej rozsadzie. Produkcja rozsady trwa dosyć sporo czasu, nawet tak około 3 miesiące. Kiełkowanie w temperaturze około 20 stopni. Po wykiełkowaniu można, ale nie trzeba obniżyć temperaturę o 2 stopnie. Po wyprostowaniu liścieni powinno się zmniejszyć temperaturę do 15 stopni. 2 tygodnie przed wysadzeniem jeszcze zmniejszyć tak, żeby było 10-12 stopni. Oczywiście warto tak zrobić, ale jak tego nie zrobicie, to też jakoś tam ten por powinien urosnąć. Kiedy por będzie miał około 10-12 cm, warto obciąć jego czubek, około 1-1,5 cm. Wtedy por będzie grubszy. Po tym zabiegu trzeba podlać rośliny. Jeśli później roślinki są za długie, to można znowu przyciąć. Przed wysadzeniem do gruntu można powtórzyć operację, czyli odciąć 1-2 cm. Dodatkowo można minimalnie przyciąć korzenie. W późniejszym czasie uprawy uwzględnij rozstaw sadzenia co 10-20 cm w rzędzie, co 30-50 cm między rzędami. Sadzenie rozsady do gruntu od połowy kwietnia. Dodatkowo ważną informacją jest, że por preferuje stanowisko słoneczne. Roślina urośnie na wielu zwykłych glebach i nie potrzebuje dużo nawozu. Na koniec chciałbym Was zaprosić do obejrzenia filmiku informacyjnego o uprawie pora. Link do tego filmiku będzie w opisie lub można teraz kliknąć na obrazek znajdujący się na filmie. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.